Jadę właśnie na nagranie do bezszelestnego Lopeza. A tu co to widzę? Hyundai Ioniq Electric numer sześć. Na słowackich blachach. Też się słowackie blachy dla elektryków zaczynają na E L i są zieloną czcionką. Taka ciekawostka, nie widziałem wcześniej tablic elektrycznych ze Słowacji. No więc pierwszy raz. A, Ioniqa szóstki też bardzo mało widać na polskich drogach jeszcze. Krótka trasa, około pół godziny, ale S siódemką. sto dwadzieścia na godzinę dozwolone, tyle też jadę. Póki co zużycie osiemnaście. Wczoraj robiłem trasę Gdańsk-Chojnice-Gdańsk. Ponad dwieście kilometrów na zużyciu dwanaście i dwa. Ten samochód jest niesamowity pod tym względem. Zimno, bo prawie zero stopni, a on i tak zużycie niskie. Chyba dotarliśmy! Jest! Jest i Piotrek. Cześć!
Siema.
Hej.
Zapraszam na stanowisko diagnostyczne, jak tam ze spalaniem u ciebie.
No myślę, że tak dwanaście na setkę.
Okaże się.
Aha, sprawdzimy w praktyce.
Dawaj tylko tyłem.
Dzień dobry. Tyłem?
Tyłem.
Dobra. O, jesteśmy u Lopeza w garażu. Ładujemy Ionika. A tu jakieś sprzęty będą wystawiane. Lopez ma nawet swoją własną tablicę, proszę bardzo. P L Lopez. <laughs> Jest jabłuszko zielone.
Tam się ujęcia w stylu, w stylu stary po tygodniu z kamerą, który nie chciał.
<laughs> Jeszcze raz? <laughs>
Ujęcia w stylu, znaczy robisz ujęcia i komentarze w stylu starej kamera po tygodniu, której nie chciał.
Tak, dokładnie.
No, a tutaj jeszcze... Nie chcesz do Tesli? Tak a propos, jeden mi został, beżowy.
Nie, nie chcę do Tesli. Tesla w tej chwili jest w serwisie. W poniedziałek będzie naprawiana bateria. Zobaczymy, co tam wyjdzie. Będzie moduł nowy wrzucony.
To behind the scenesowo wrzutka technologiczna.
Mam nadzieję, że się uda. O.
Samochód z podloga przewaga dzięki technice z topowego modelu, do którego mam fotel biurowy. Do fotela musisz zrobić miliard pstryczków do tego, żeby móc sterować czymkolwiek. W przypadku mhm. samochodu nowszego generacyjnie pod każdym możliwym względem dwanaście woltów dajesz pod fotel i wszystko ci działa, wszystko ci działa elektryczne.
Super. Naprawdę.
Więc to jest dowód na to, że Tesla jest zaawansowana tam, gdzie trzeba i jest prosta po amerykańsku tam, gdzie trzeba, co jest, co się wdzięcza.
Rewelacja, naprawdę. Fajny pomysł miałeś z wykorzystaniem elementów Tesli. <laughs>